Widzisz ten dom, Smurf, co nie?
E, tak.
To jest nawiedzony dom.
Jak to?
No, to jest nawiedzony dom, w którym dzisiaj będziemy sobie... Będziemy sobie. Dzisiaj tam zamkniemy widzów w tym domu, żeby oni zobaczyli, czy naprawdę jest nawiedzony. A ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme.
O ja.
Zostawcie starcie oczywiście łapkę w górę. Na ostatnim odcinku Rycia nawet o to nie prosiłem i nie zostawiliście. Więc jakby proszę, zostawcie łapkę w górę, czy to zadziała? Halo! Ja tu jestem! I ja czekam na te łapki w górę, naprawdę. Jak nie będziecie grzeczni i będziecie dawać łapki w górę, to będę robił cały czas przester na mikrofonie będę robił.
Nie rób tak, nie rób tak.
Wszystkich uszy... Dobra, już nie będę. Jak zostawicie łapkę w górę. A tak poza tym, to w sobotę pojawia się nowa piosenka Anuba i ta piosenka będzie pierwszą, która będzie promować płytę, która okaże się przed końcem roku. Co, Smurf, co się stało? Aha, bo to tym...
Robisz płytę?
A, no tak, teraz się może każdy zdziwić, więc tak, w sobotę dziesiąta na kanale pierwsza piosenka ze wszystkimi informacjami i z linkiem do preorderu, więc mam nadzieję, że nie zapomnicie i powiecie znajomym. Ale tak generalnie to dzisiaj jesteśmy znowu na Extremie, tak jak już y, wam powiedziałem, i ten dom może być łudząco podobny, bo już w takim domu kiedyś robiliśmy trolla na widzu, to jest sobie ten sam dom, byłem na tyle leniwy, że żadnego nowego nie pobierałem z neta, tylko ten sam użyłem i tym razem zamkniemy tutaj po prostu widzów. Ja tutaj sobie wejdę do domku, okej, więc potem będziemy robić różne rywalizacje, w których będą ginąć po kolei. Jakkolwiek źle by to nie brzmiało, takkolwiek mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc przypomnę, zostawcie łapkę w górę. Dzięki. Mamy więc wystarczającą ilość widzów w tym momencie. Troszeczkę ich się tutaj zebrało. Szczerze mówiąc, no zastanawiam się, jak szybko będą dzisiaj odpadać. Mam nadzieję, że nie zbyt szybko, bo w sumie to no czasem odpadali zbyt szybko faktycznie. I dobra, myślę, że z tymi widzami możemy zacząć od tego, że to jest punkt zbiorczy, czyli, czyli co to jest w sumie? Jadalnia.
Jadalnia, jadłodajnia.
Dam im też ciasta, może żeby sobie zjedli czy coś. Macie tutaj ciasto, tutaj też macie, tutaj też macie ciasto i tutaj macie ciasto. Oczywiście ostatnio żeśmy z M W K na to wpadli, trzeba karmić widzów. Aha, bo tutaj jest, mhm, no tak.
Ej, bo tu łatwo uciec teraz. To się nikt nie kap.
Gdzie łatwo uciec?
Tutaj, z krzesła na, na tą belkę.
A dobra, dobra, to nie ma znaczenia. Dobra, więc myślę, że... Uwaga! Pierwsza konkurencja! Chowany! Kogo znajdę, tego zabijam.
O!
Chowajcie się. Dobra, ja sobie teraz wezmę y, Game Mode Spectator i ja sobie wyjdę tutaj przed domek. Już tutaj jestem przed domkiem, ty też się możesz, Smurf, do mnie tepnąć, żeby być fair jak najbardziej wobec widzów.
Dobra.
I co? Myślę, że nie wiem, ile im czasu damy. Macie, macie piętnaście sekund.
To ja też zabijam.
I nie, nie, ty nie zabijasz, żeby stary ze mną chodził. Bo ja się boję, bo to jest nawiedzony dom, więc no wiesz, wypadałoby, nie?
Dobła. Patrz, pokażę ci coś strasznego. Patrz, patrz.
Co?
Widzisz to? Patrz, patrz, patrz.
O, daj mi też taką, daj mi też taką, stary, tak, tak, tak. Jak się to robi? Normalnie to na głowę za założyłeś?
Dobra, dobra. Tak, tak, ale, ale patrz, pokażę ci teraz coś strasznego.
O!
Patrz, widzisz mnie, widzisz mnie?
No, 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 no.
Bu.
Już nie wiem, co faktycznie to jest straszniejsze. Ale teraz przyjdziemy do widzów w takich dwóch głowach, to będziemy wyglądali naprawdę jak chodząca śmierć. Dobra, więc wezmę sobie mój mieczyk, idę po was i zobaczymy, kogo znajdziemy pierwszego.
No. Ja będę z motyką chodził.
Chodź, Smerf, ja tutaj rozwalam drzwi, zapraszam <laughs> z motyką. Dobra, to gdzie teraz wybieramy... Ojeju, popatrz, wchodzimy do domu, na razie nikogo nie widać. Chodź, zobaczymy jadalnię, czy tutaj ktoś w jadalni został.
Oho.
Jak ktoś został w jadalni, to będzie naprawdę słabym graczem, ale nie, dobra, w jadalni nikt chyba nie został. Tutaj mamy czysto, więc ja bym poszedł... O, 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 o!
Ja, mas, o, o, jest, jest.
O nie! Ten kit możesz odebrać wyłącznie na spawnie. Co to ma znaczyć, że kit... Co jest? Co jest?
Co?
R G Info? Czy tutaj jest mob spa... Ej, czemu tu się nie można bić? Kim ty jesteś? Nir jeden. Dave. Kill. Dave. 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 Dobra, Dave zginął. Dave zginął. O, ty... <laughs> Kto to popatrz, jak ucieka w ogóle? Co jest?
<laughs>
Mordo, mordo. Power Marek, dobra. Kill Power Marek.
Mocny Marek.
Power Marek, niestety.
Mocny Marek.
Dobra, czyli yy, znalezieni. Dawaj zobaczmy, tak z ciekawości, gdzie się inni schowali. Ja tutaj sobie popatrzę na górnym piętrze, ktoś się schował przy szybie w ogóle. Strasznie dobra kryjówka.
A w ogóle tutaj się da wyjść na podwórko, wiesz o tym?
Tak?
No.
To weź to załataj czy coś, nie wiem.
Dobra, dobra.
Jakby, ej, ale oni się naprawdę dobrze pochowali. Tutaj widzę tylko kilka osób. Dobra, koniec konkurencji. Wracamy do jadalni.
Nie mogę tu nic niszczyć, nie mogę schować tego.
Dawajcie. Do, aha, a gdzie jesteś? T P I...
Na, na górze jestem i tutaj patrz, taka dziurka jest.
Aha, G M, faktycznie, faktycznie, no. Dobra, to to trzeba będzie zamurować, bo tutaj chyba wychodzę ja poza domek aktualnie. Więc dobra, jesteśmy w jadalni. Są wszystkie osoby, które przeżyły. Ej, naprawdę ich dużo w sumie było w tym domu, nie?
No.
Dobra, <laughs> dobra, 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 dobra. Oni tutaj narzekają, że nie da się jeść, dobra. R G, E W, build, allow, tak? Czy teraz się będzie dało? I chyba nie wiem, chyba nie wiem, o, o, co, o co chodzi.
A nie wiesz.
Chyba nie wiem, o co chodzi, ale zrobię tak, dobra, to, dobra, to zrobię inaczej.
Nie.
Czy oni mogą skrzynkę chociaż otworzyć? Oj, dobra, mogą otwierać skrzynkę, więc tutaj im po prostu dam masę pork chopów. Macie, macie, trzymajcie tutaj wszystkie te pork chopy.
Już można niszczyć.
Co można niszczyć?
Wszystko.
Aha, no tak, bo teraz to naprawiłem. Czy no naprawiłem, no to nie było zepsute, no ale <laughs> tak zrobiłem, żeby się nie dało. Dobra, więc wszyscy teraz powinni mieć jedzenia full. Teraz Malwincia nie, nie zdążyła. Dobra, to już nie chcę tam, oni sobie rzucają tam jedzenie, więc zostawię ich samych sobie. Teraz może zróbmy coś innego.
Dobra, dobra.
Teraz zróbmy w inną stronę, czy ja ich tutaj zamuruję. Stary, weź ich tutaj obserwuj, zostań tutaj z nimi. Obserwuj ich, czy oni nic tutaj na pewno nie będą się zabijać ani psuć.
Dobra, idę, idę.
No weź... Aha, dobra, dobra, to stój tutaj. A ja spróbuję schować... Albo nie, nie, bo zanim coś spróbuję schować, to trzeba... Ile ich jest w ogóle? Ich jest strasznie dużo, nawet nie wiem, jakby mieli... Dobra, nie, trzeba inaczej. Trzeba inaczej, stary. Trzeba <laughs> zrobić parkour. Tak, trzeba zrobić parkour.
Par o nie. O nie.
Dlatego ja zacznę od tego, by, by go zrobić. Powiedzmy, że tutaj y, będzie y, początek, jak najbardziej. Tu będzie taki parkour sobie szedł przez y, kuchni. A, proszę bardzo, w stylu francuskim. No, tak, pyk, po kuchni, dobra. Potem stamtąd na glowstone będzie się skakać, dobra, będzie się tędy przechodzić. Ej, to jest ciekawy parkour strasznie. Ej, bo tutaj, czekaj, bo tutaj ktoś wchodzi, tutaj ktoś wchodzi, tutaj nie, nie można w ogóle wchodzić, co wy robicie?
Okej, okej.
Dobra, tutaj powiedzmy...
Ja, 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 ja ływy robię.
E, Tutaj, <laughs> tutaj będzie płytka. Ej, to jest bardzo prosty parkour w kuchni, to co im teraz zrobiłem. Druga konkurencja, parkour w kuchni. Kto ostatni na górze odpada. Dobra, więc teraz zrobimy tutaj parkiera niezłego, mi się tak wydaje. Największą trudnością w tym wszystkim będzie to, że no jakby jest ich dużo po prostu. Dobra, tutaj im zrobię ułatwienie jakieś takie. A ty tutaj co? <laughs> Aha, ty tutaj jeszcze zrobiłeś inne utrudnienie. No dobra, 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 więc oglądamy, co się tutaj dzieje. Biją się.
<laughs> O nie!
Dobra, R G, flag, E W, P V P, Deny. Dobra, teraz, teraz już się nie mogą bić.
Dobra, jedna osoba jest.
Teraz już jest git.
Druga osoba?
Druga osoba i trzecia w stroju, oj, świątecznym nie doskoczyła. Ten ostatni skok naprawdę może być wymagający dla co po niektórych, bo jest po prostu bardzo stresujący. I teraz ta w stroju świątecznym znowu spadła! O nie, zepchnęli ją. Zepchnęli ją. Najgorzej. Oj, coś wam nie idzie. Vegeta, jaki w ogóle mądrala w tym wszystkim się znalazł. O, coś wam nie idzie, bo ja przyszedłem tego parkura pierwszy. Skaczą, dobra, dobra, dobra. Tutaj mamy największy problem aktualnie na tym bloku. Jak już się tutaj dostają, no to, <laughs> to znowu spadło na tym samym. Ona ma strasznego niefarta.
O nie, już chyba wiadomo, kto odpadnie.
Myślisz, że to ta w stroju świątecznym odpadnie? Mm.
No, tak myślę, chyba że teraz skoczy.
No nie, no nie wiem, uwaga, dobra, doskoczyła, doskoczyła na razie.
O, udało się, dobra, dobra.
Ej, ale ten gościu ma fajną głowę w skinie. O, ale to fajnie wygląda. No mi się takie coś podoba bardzo, taka dodatkowa warstwa. Doknes załatwi ten parkour. Oj, oj, Steve, oj, Steve, jak obydwoje zepsuli teraz stary trzech typa się bije o to, żeby nie odpaść. O, okej.
O, dobra, dobra, dobra.
Tak, niby, ta, oni piszą, że to, no, to jest taki łatwe, patrz, ile czasu przechodzą te kilka bloków. To tak musi być, widzowie. No ja wiem, że mogą zrobić trudnego parkoura, ale wtedy byśmy czekali pół godziny, aż niektórzy amatorzy dopiero doskoczą. Oni nawet tego nie potrafią zrobić. Ale dobra, dobra, ten w kapturze, ten w kapturze sobie radzi. Steve się dostał też. I czy Steve doskoczy? Tak, Steve doskoczy. Nie!
I nie, nie, nie doskoczył.
Nie doskoczył! Nie doskoczył! O nie! To jest jeszcze ostatni dzwonek dla tego glutka, żeby ta... O, patrz! On się chyba zestresował, ten Steve. No, to jest ewidentnie, to jest ewidentnie po prostu stres ich zjada. Czy ten Steve odpadł?
O nie!
O nie!
<laughs>
Dobra, e, dobra, Aro, niestety odpadasz, mordo, bo przegrałeś tą konkurencję. E, no więc cóż, ja was zapraszam, y, moje dzieci kochane na dół. Normalnie, tak pyk, pyk, pyk. O, mogą już jeść, jeść ciasta, nie?
To była? To chyba tak, tak.
No, teraz mogą jeść ciasta. To dobrze, to git, git, git. To jest najważniejsze, żeby nie narzekali, że są głodni. I teraz ja wiem, stary, co zrobię. Zrobię takie coś, że powiem, że kto ostatni znajdzie wyjście, znaczy kto ostatni znajdzie wyjście, no to ten odpada. Jakby na górze.
A gdzie dajesz wyjście?
Na górze daję wyjście, no.
Dobra.
Gdzieś tutaj może zrobię nawet basen jakiś taki, żeby mogli sobie tutaj wskoczyć i nie zginąć. Będę dobrym youtuberem. Dobra, czyli przez balkon będą musieli wyskoczyć. Uwaga! To ostatni poza domem. Nie, albo to ostatni przed domem odpada. I dobra, ruszyli, ta? Ruszyli? Ruszyli czy nie ruszyli?
Ta, ta, ruszyli, ruszyli.
Ruszyli, dobra, rozglądają się. Od... Ej, co? Ej, co? Tutaj są przyciski, żeby wyjść z tego domu?
O kurcze! Ej, o kurcze!
<laughs> Co jest?
O kurcze!
No nie, o nie.
O kurcze!
Ja, ja to muruję, ja, ja to muruję.
O kurcze! Okej, okej, dobra, to ten, ten drewniany został, ten drewniany został. Ten drewniany stary był ostatni. Ty, drewniaku, odpadasz, widziałem to, byłeś ostatni.
Yeah.
Tutaj się nie da tego zaprzeczyć.
To teraz kto pierwszy wejdzie do domu?
Nie, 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 nie. Na dół schodów wszyscy. Dobra, to był trochę mały fail może, tak to się nazywa, nie wiem. A ja, czekaj, w międzyczasie sprawdzę, czy tutaj się nikt na pewno nie chowa w środku. N I R dziesięć, T P, Janwil dziesięć P L. Ten Janwil stary jeszcze jest jakiś typo, co w ogóle jeszcze w domku był.
O nie.
Dobra, ale zabiłem go. Przeszukam tutaj jeszcze dom dalej w poszukiwaniu graczy. dziesięć kratek, dziesięć, dobra, to powiedzmy dajmy dwadzieścia kratek. Dobra, tutaj nikogo nie ma, tutaj nikogo nie ma, tutaj nikogo nie ma. Więc wygląda na to, że nikt się nie chowa w tym domu. Dobra, macie farta. To co? Kolejna konkurencja, myślę, że tam może być jakaś w miarę fajna, czyli standardowy wyścig. Dobra, dorobimy taką czerwoną linię. Przed czerwoną linię. No, wyścig, oni już wiedzą, oni już wiedzą.
O, oni już wiedzą.
Nie z tej strony! Co wy robicie? Przed, a nie za czerwoną linię. Boże, wszyscy nie ogarniają, ale dobra, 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 dobra. Co ty w ogóle za emotki wklejasz? Okej, to jest za. Za i przed to zależy, z której strony patrzysz. U, z mojej perspektywy to jest za, z waszej to jest przed. To ostatni zrobi kółko wokół domu, odpada. Na start biegniecie. Okej, oni już wiedzą. Stop! Co wy robicie? Stop! Stop! Wracać! Nie było start!
<laughs>
Ej, bo oni tutaj biegną, oni tutaj biegną. Ja tutaj y, chyba będę musiał y, ich zabić, bo oni tutaj, oni tutaj próbują oszukać, stary.
O nie.
Okej, dobra, jedna osoba odpadła, bo ona biegła.
To...
Ty, dobra, ty się wracasz. Wracasz się, tak? Tak? No, żeby nie było tutaj żadnego oszukiwania. Pisałem na start, a nie start. Boże. Ej, dobra, to jest masakra.
Dobra, dobra, dasz radę, dasz radę.
Odliczam. Startujecie na start. pięć, cztery, trzy, start! <laughs> Tego się już nie spodziewali. O ja, dobra, biegną, biegną, biegną. Kto będzie ostatni? Na razie widzę, że tutaj ja ktoś nawet dał boosta innemu y, Steve'owi, bo go uderzył. W sumie to była Alex. No, bicie się w tej konkurencji nie.
Mogę przeszkadzać?
Bicie się w tej konkurencji nie jest za bardzo wskazane, bo tak naprawdę to tylko odpychacie kogoś do przodu i dajecie mu większego powera. Najbardziej z tyłu jest ten śluz, śluzasty, który wcześniej był. Popatrz, on, stary, on chyba nie ma prawa dzisiaj wygrać. Dobra, ty tutaj z nami lecisz?
Tak, tak, z tyłu jestem.
To weź tego śluzastego, obserwuj tego na samym tyle, żeby nie było, że się gdzieś schowa.
O Jezu, o Jezu.
Gdzieś tam w ogóle został.
O, o, on już, on już się pogodził, on już się pogodził z tym, że przegra.
On już się pogodził?
Tak.
Okej, okej. Czyli on po prostu nawet przestał biec. Zabiłeś go? Możesz go zabić, możesz go zabić, bo wszyscy są tutaj na linii.
Eee, nie, nie. Dobra.
To już jest tak, wszyscy piszą S. No jakby, <laughs> wiecie co, no, no jedna osoba się poddała, więc to tak, to macie rację, to było łatwe. To teraz zrobimy może inaczej. Zrobimy tak, że wyznaczymy im tutaj pole do Simon Mówi i zagramy z nimi teraz na polu w Simon Mówi, póki są. Dobra, do środka.
Chodź tutaj do nas, Smurfik. Może chciałbyś poprowadzić Simon Mówi? Tak.
Czekaj chwilę.
Tak, dobra, ja myślę, że Smurf poprowadzi Simon Mówi. Nie potrzebuję jego odpowiedzi. Ej, tutaj w ogóle ktoś wszedł, stary. Tutaj ktoś wszedł na tą posesję. Ktoś szkło rozwalił.
Jestem, jestem.
Dobra, dobra, dobra. Yy, dobra, teraz Simon mówi, Smurfik jest Simonem.
Dobra, jestem.
<laughs> O nie, o nie, z tą minką się zaczęło.
<laughs> Dobra.
Dobra, stary, czyli teraz w twoich rękach ich życie, tak naprawdę. Ja tylko będę ich zabijał za, za ten Smurf mówi. <laughs> Chyba, chyba tak, chyba tak, nie wiem, nie wiem, czy Smurf się odzywa.
<laughs> Dobra, Smurf mówi, idź do szkła.
Idź do szkła. Okej, okej, dobra, to, ja, to, jakby, to jakby jest ciekawe, to jakby na pewno stoi i teraz oczekuję się stanie. A co ten gościu robi, ty, ten tutaj, przepraszam bardzo?
Nie wiem.
Bo on nie stoi przy szkle, wiesz o tym, co nie?
No to trzeba go chyba likwidować.
No, Kamilo, Kamilo, sorry, Kamilo, odpadasz, bo ty się tutaj jakby, nie wiem, co ty zrobiłeś. I mamy cztery kolory. Okej, a co jeżeli ktoś z nich jest daltonistą, Smurf?
No to ma problem.
No to ma problem, to chyba tak nie powinno działać w dobrze funkcjonującym społeczeństwie i równym sobie, ale dobra, jak ktoś jest daltonistą, to czekam aż na czacie napiszę, to wtedy będzie większy problem.
Dobra, teraz, teraz ich sfejkuję.
Teraz ich sfejkuje taktyka Smurfa, podejście do widzów.
Tak, tak.
No co teraz? Oni już się niecierpliwią. Doknes mówi, idź na zielony. Eee, okej, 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 nikt się nie ruszył.
O, dobra, dobra.
To było całkiem sprytne, Smurf. Tego bym się nie spodziewał, że napisze, że Doknes. <laughs> Oni, oni też za bardzo. Niektórzy byli poryci strasznie.
Dobra.
Smurf mówi iść na różowy i fioletowy.
Dobra, dobra, dobra.
Okej, czyli mamy...
I kto, kto się nie zmieści?
Kto się nie zmieści? No tak.
<laughs>
To jest całkiem śmieszne w sumie, kto się nie zmieści. <laughs> Jak obserwuję. Ale nie, są wszyscy, są wszyscy, chociaż wiesz co, ta, ta tutaj, ta czarna, wiesz co, panienko, ty się, się tutaj nie lepisz, miałaś na fioletowym jeszcze miejsce. Dobra, <laughs> dawaj co innego.
Dobra.
Ej, to była całkiem naprawdę skuteczna konkurencja. Jak nadmiar widzów się pozbyć? Smurf mówi, ustawcie się w rządku. W, żo- w rządku, okej. Okej, jak na W F-ie, jak na W F-ie, co wy robicie? Czy to jest <laughs> rządek? No, taki, taki krzyż bym powiedział.
Okej, okej. <laughs> Co jest?
Co ta Alex robi, stary? Słuchaj, dobra, to się teraz nie ustawi w rządku, to tylko po prostu zabijemy. Nie?
O, dobra, dobra.
Wszyscy stoją, wszyscy stoją.
Aha.
Dobrze, dobrze, jak stoją <laughs> ściśnięci. Smurf mówi kusnij. Dobra, o, już myślałem.
Dobra, i teraz, i teraz tak. Kto teraz wstanie, tak jakby inaczej.
Tak, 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 tak.
Tak, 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 bo ja nie powiedziałem, żeby przestali kucać.
Tak, tak, to wstanie, tak, tak, to odpada, no. I co, i cały czas kucają, <laughs> nikt na pewno nie ten. Smurf mówi idź do szkła. Ej, wszyscy, stary, poszli normalnie.
O, <laughs> o nie.
Poza jedną osobą, stary, ale to tak nie może wyglądać.
Dobra, to co teraz?
Smurf, Smurf, nie wiem, ty jesteś Simonem, co, co w takim wypadku? Bo jakby oni wszyscy, stary, są do wyrzucenia. Po prostu to już powinien być koniec, macie problem. Tylko jedna osoba zrobiła dobrze. E, pff, ale wszyscy muszą być teraz poryci, stary.
<laughs>
O nie.
Ta Alex co kuca! To to jest? Foxik trzy trzy trzy. Nie kazałem przestać kucać. A do ciebie dalej nie dociera? Ty, no, ty, nie dociera do ciebie, że nie... Ty też, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
<laughs> Dobra.
Kurczę, nie, nie wiem jak ją tutaj zestrzelić, no. O, dobra, pozbyte, pozbyte. Dobra, to dawaj, koniec Simon Mówi robimy teraz, ale każ im tam dalej czekać, ponieważ ja mam pomysł.
Dobra, dobra.
Ile ich tam jest? Weź ich policz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Mówisz, że osiem.
M- może walki gladiatorów?
Walki gladiatorów? Czekaj, nie, jeszcze zróbmy, stary. To nie zdobędzie bloku emeralda, odpada, stary.
Dobra, dobra.
osiem, dobra, osiem. Dobra, czyli y, daję jeden. Oj, co jest? Halo? Blok emeraldu, okej, dobra, nieważne. Tutaj dam drugiego, czyli y, siedem bloków emeraldów, tak? Na pewno. Dobra, tutaj też idzie blok emeraldu. A tam się w końcu zrobił ten blok emeraldu, czy... Jak to działa, że raz mi się usuwa, a raz nie? Dobra, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Okej.
Okej, okej.
Okej, to weź im napisz, że ich teraz kolejnym zadaniem jest yy, napisz, czej, albo nie, ja, ja tutaj do nich przyjdę, im wytłumaczę, im wytłumaczę. Teraz każdy z was będzie musiał znaleźć blok emeraldu w skrzyni. Jest siedem skrzyń, więc jedna osoba zostanie bez bloku.
Ma pisać, że koniec zabawy Simon mówi?
To znaj... Kto znajdzie blok, ma tutaj wrócić z nim. Bloki są w skrzynkach w domu. Start! <laughs> Dobra, i ruszyli, ruszyli. Kto będzie pierwszy, a raczej e, kto będzie ostatni w sumie, nie?
No tak, tak.
Czyli jaka osoba nie zdobędzie skrzyni? Dobra, rozbiegli się. Już pierwsza osoba ma, ma, dobra. Pierwsza osoba już ma blok emeraldowy. Następnie wbiegają na górę, dobra. Są kolejne trzy bloki znalezione. O, wybiegają z domu z nimi. Dobra, G M jeden. Ja tutaj dla was y, czekam. Time set zero.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, każdy ma, miejcie je w rękach. Każdy ma stąd na pewno, tak? Raz, dwa, tu, tu mamy, tu mamy sześć, czyli został jeszcze jeden blok w środku, tak? Sześć, siedem. Jeszcze jeden blok jest w domu. Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj ktoś chyba coś znalazł, tak? Czy to ta Alex? Czy to ta Alex? Czy to ten drugi typ? Dobra, tutaj są skrzynki, ale one już są na pewno opróżnione. Ta skrzynka tutaj jest opróżniona. Ta tutaj jest opróżniona. Ta też, ta też. I ta też. Wychodzi na to, że jedna osoba musiała wziąć dwa bloki emeraldów? Czy to...
Alo, grała.
Czy to jest tak? No cóż. Czyli teraz zrobimy sobie N I R piętnaście. Dobra, czyli zabijamy aliena i pasztet winiary.
Pasztet.
Tak, pasztet winiary. Dwie osoby, które nie znalazły emeraldu. I więc dzień dobry. Teraz robimy typowo straszny dom. Schowajcie się w domu, ja będę śmiercią i będę was y, gonił. Możecie uciekać przede mną w środku. Do domu raz. No, halo, biegnijcie do tego domu. Co jest? No, już. Dobra, a ja teraz sobie popatrzę. Ja sobie wezmę jeszcze raz ten y, skull na głowę, okej, żeby być straszniejszym.
Zrobić ci strój.
Teraz robimy takiego w sumie trochę berka, chciałoby się powiedzieć, tylko że bez oddawania. Tak.
Tak, dokładnie.
Chcesz mieć strój?
A co, chcesz mi dać strój? Chcesz mi strój zrobić śmierci?
A.
No dobra, no mogę mieć strój w sumie, dlaczego by nie? A co tutaj w ogóle zrobić jakieś takie trzy komory?
Dobra, dobra, już ci robię. A nie, nie, nie wiem, tak po prostu to zrobiłem.
Ej, ja wiem, co może na podstawie tego zrobić, stary. Okej, ja sobie założę już te ubranka. O nie, usunęły mi się! Daj mi jeszcze raz.
Już ci daję. Dobra, dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, zakładam sobie ubranka, pyk, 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 pyk. Okej, i mogę ruszać. Gramy modę...
Ja będę fejkował, że niby jestem tobą.
We... Nie, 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 możesz mnie oglądać, dawaj, ja sobie biorę Game Mode Survival, żeby było śmieszniej. I teraz podbijam do tego domu i wbiegam i zobaczymy, kto będzie moją pierwszą ofiarą. Trzeba się dobrze rozglądać. O, tutaj w ogóle, aha, bo tutaj zginęła jedna z tych osób, które... Dobra, tam nikogo nie ma, tutaj, tutaj też nikogo już chyba nie będzie.
Okej, okej.
Nie, tutaj pouciekali chyba na górne piętra od razu. <laughs> Dlatego dzień dobry! Dzień dobry, ja tutaj wbijam do was. Gdzie wy się chowacie? O, proszę bardzo, mam już pewną osobę.
Kubańce.
O, czekaj, czy ona chce uciekać <laughs> parapetem? Ona chciała uciec parapetem. Dobra, jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba. I tak, a wy gdzieś tutaj będziecie pochowani. O, niestety, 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 dobra, do jadalni, koniec rundy.
No, niestety.
Dobra, przybiegają do jadalni. Ile mamy tutaj w ogóle prze, przeżytych śmiałków? Jest ten, ten jeden tutaj. Ja, ja już się może bym ściągnął ten strój, ale dobra, to może, może jednak nie. Ile ich tutaj jest?
Zobaczę, czy to wszyscy.
No czekaj, trzeba zrobić N I R, powiedzmy pięćdziesiąt kratek i jest nas pięciu. Tak, czyli to są ostatnie cztery osoby. Dlatego teraz ja myślę, że można by było zrobić coś takiego. Kto szybciej odpowie na pytanie, ten będzie odpowiedzialny za kolejną śmierć jednego z widzów.
O, no, no, no.
Kto szybciej odpowie, ten będzie miał lepiej. O której godzinie mniej więcej teraz zachodzi słońce? No.
szesnasta gdzieś tak.
Dobra, więc pierwszy odpisał Foxik. Foxik, wystąp. Gdzie jest Foxik? Dobra, to chodź tutaj, Foxik, ja, ja cię tutaj zaburuję. I jakby to może nie brzmi za ciekawie. Do środka wejdź. No wejdź do środka, Foxik, dobra. Weź patrz, czy on nie podgląda.
Dobra.
A wy, panowie, też nie będziecie mieli wcale fajniej, bo was też zamknę, no tylko, że wy będziecie mogli po prostu zginąć. Najprościej rzecz ujmując. Dobra, więc y, zapraszam was. Każdy do innej dziury tutaj. Dobra, więc y, wybierają sobie dziurę, jeszcze tylko ostatni.
Dobra, dobra.
I teraz zrobimy tak, że ja sobie tutaj y, podmuruję. I teraz tak, podpiszę sobie tabliczki. Czyli zrobię sobie tabliczkę tutaj y, numer jeden, tutaj będzie numer dwa, a tutaj będzie numer trzy.
Ja mam taki, to czekaj, czekaj, ja mam taki pomysł.
Dobra. No, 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 okej.
Tako, dwa i trzy i mam taki pomysł, żeby zrobić coś w tym stylu, patrz.
Co jest?
No patrz teraz, patrz, patrz, patrz.
Okej, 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 ja już, ja już czaję, co się tu będzie działo.
Tutaj tak. Wiesz, o co chodzi?
Tak, już chyba wiem. Jakieś kowadło tam zamontujemy, że... albo lawę?
Lawę.
Lawę? Okej, okej, to ja wiem, co zrobię. To ja w międzyczasie, stary, zrobię coś takiego, że tutaj, potem to zamienię na szkło od razu, żeby można było zobaczyć, co się, co się tutaj dzieje. Chyba że nie, dawaj chyba, że po prostu tak po prostu to postawimy i zniszczymy, wiesz, te, tego, tego, co on wybierze.
A dobra, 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 dobra.
Powiedz mi, który numer wybierasz? No, jeden, dwa czy trzy. Tam są zamknięci widzowie. <laughs> Trzy!
<laughs>
O nie! Dobra, set dwadzieścia i teraz zobacz, kogo uśmierciłaś. Albo uśmierciłeś. No niestety. No niestety, patrz, jak on tam się pali, papa.
Papa.
Okej, to było naprawdę dobre. To było naprawdę dobre. To było <laughs> naprawdę dobre. To było troszkę faktycznie jak z horroru.
Papa.
Dobra, więc mamy trzy osoby, stary. I jak spośród trzech osób wytypować tą jedną osobę, która powinna wygrać dzisiejszy odcinek? To jest mocne pytanie.
Niech walczą.
Niech walczą? To, to jest coś, co mówi każdy. A masz jakiś specjalny pomysł na rywalizację, powiedzmy może między dwoma? Co ty robisz? Czemu się rozebrałeś, Smurf? Czemu koszulkę ściągnąłeś? Co jest z tobą nie tak, stary?
Plus osiemnaście, nie oglądaj mnie.
Okej. <laughs> Okej, okej, okej. To słuchaj, stary, potrzebujemy dwie konkurencje, żeby najpierw się pozbyć jednej osoby z nich, a potem...
O kurde.
Słuchaj, jest jeden Steve i jest dwóch Alex. Steve, a bo oni chyba widzą swoje skiny inaczej, nie? Jakby to nie widzą...
To też plus osiemnaście, nie podglądaj ich.
Okej, dobra, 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 żeby je było. To teraz robimy tak. Kogo złapie mob, ten odpada. Nie możecie bić tego moba. Ja tutaj y, zatarasuję y, wyjście też, żeby je można było y, stąd wyjść. To już jest pokój ostateczny. I jaki mob mógłby być adekwatny do tego, żeby po prostu go napuścić na nich? Można mu też dać speeda.
Eee, Wither Skeleton.
Dobra, jeszcze ze speedem dwójką.
Wither Skeleton ma speeda już.
No, aha.
Ale on już ma speeda dobrego.
Wither, Skeleto, dobra, to weź sobie miecz, żebyśmy mogli w razie czego go szybko zabić. Uwaga, start, po prostu. A nie, bo tutaj nie, bo to R G flag, Eve, mob, spawning, allow. A nie, bo to nie tak. Mob, spawning. Ej, co jest? O, dobra, dobra, jest, jest szkielet. Ej, czekaj, nie, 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 stop, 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 stop. Im trzeba, stary, wiesz co, im trzeba policzyć tutaj rzeczy, żeby nie mieli właśnie dzisiaj tak chować z taką przewagą wobec moba.
Dobra, dobra.
Żeby nie było tak, że oni sobie gdzieś wejdą, gdzie mob nie będzie mógł wejść. Rozumiesz?
Tak, tak, tak.
Dobra, tu tutaj też zniszczymy. Czy na pewno mamy ten pokój teraz taki czysty? No, no dobra, jest git.
W sumie to.
Jeszcze raz. Dobra, puszczam moba. Pyk, let's go. Uwaga, kogo złapie mob? Kogo złapie mob? Kogo złapie mob? Patrz, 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 jaki berek, jaki berek. Ej, to jest dobre w sumie, to jest śmieszne troszkę się tak na nich patrzeć, jak przez mobem uciekają.
O, dobra, dobra.
No, jeszcze ewentualnie jak im zaraz będzie za łatwo, to wypuścimy drugiego. Tam jeden typ ma w ogóle głowę, stary, tego, tego. Czy to jest jakaś taktyka? Chyba nie, <laughs> chyba nie.
Nie wiem, nie wiem.
Ale strasznie śmieszny, stary. Dobra, to co? Dodajemy drugiego. Chyba na to wychodzi, że drugiego musimy dodać. Dlatego uwaga, teraz dwóch, dwóch biegających. Ja trzeba, stary, jeszcze im dać. Speeda. Speedę, speedę, speeda. A ty tam patrzysz, czy oni...
Ta, ta jest git, jest git.
Dobra, jeszcze nikogo nie złapał, tak? Jakby kogoś złapał, to...
O, złapał, złapał.
Z kogo? Kogo? Tego, tego Steve'a?
Te, tego Steve'a, ta.
O, faktycznie, faktycznie, dobra. To dawaj, zabij te szkielety, stary.
Dobra.
Dobra, więc mamy naszych dwóch graczy. Dwóch graczy, którzy przeszli do finału. O, to, stary, teraz będzie mocne. Jak w takim wypadku powinni teraz zawalczyć między sobą, co? Czy...
E, na czacie napisałem propozycję.
To, to twoja minka to jest propozycja? Co mam przez nią rozumieć?
Co, co mam rozumieć, stary?
<laughs> Niech walczą.
Chyba nie, chyba nie chcę wiedzieć, co to miało znaczyć.
Niech walczą.
Jeżeli, jeżeli mają walczyć, to musimy przynajmniej jakieś fajne zasady wymyślić. Tak po prostu walczyć, stary? Tak po prostu?
Bez jednej ręki na jednej głowie. Nodze.
Z jednej ręki na jednej głowie. To nie brzmi jak plan idealny.
No jak?
Ale, a jakby się bili trójzębami? Czy ja się rzuci jednego trójzęba, to już się go traci?
O, w sumie? Tak.
Dobra.
Ale on zniknął.
Dobra, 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 dobra. To zrobimy tak. Weźmy sobie y, skrzynkę. Jedna osoba tutaj będzie miała trójzęby. To dla jednej osoby tylko. Druga osoba skrzynkę ma tu. I tutaj będzie y, druga y, skrzynia, więc proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Dobra, tutaj y, jedna, jedna osoba ma, tak, tam poszła druga. Okej, to będzie dobry pojedynek na trójzęby. Tego jeszcze nigdy nie widziałem w Minecrafcie. Gotowi? Dobra, Forcik napisał, że tak. To walczcie teraz. Start. Tylko trójzęby. Tylko trójzęby. O, to będzie dobre, to będzie dobre, dobra. Ja sobie włączę od razu spektatora. Jakie tutaj taktyki będą? Czy oni w ogóle umieją się posługiwać trójzębami? To i tutaj musiał sobie stestować w ogóle w bok. Ej, co to? Ej, on, czemu się tak tepnął? Co jest?
Co jest?
Co jest? Co jest? Co się stało?
<laughs> Oni się biją tymi trójzębami.
Oni się biją tak po prostu. Ale ta Alex i tak i tamtą nastukała. Okej, okej, więc y, mamy tutaj wygranego.
To jest ten, który powiedział papa?
Nie, nie wiem, nie, <laughs> chyba czekaj. Halo? Halo? Jakby powiesz nam, jak się nazywasz? Może? Fajnie by było?
A, to nie ten, który od papa.
Diabolic Soul! Ej, czemu ja to nie mogę? Aha, nie mogę tego niszczyć, bo dobra, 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 to nie ma znaczenia. E, więc i, słuchaj, skoro wygrałeś, to trzeba by było ci dać jakieś itemy, więc ja ci powiem tak, zacznijmy od Shulker Boxa. Dzisiaj ma, mieliśmy mroczny odcinek, więc trzymaj czarnego Shulker Boxa. Okej, okej, fajnie. Trzymaj pięć bloków diaksów, bo to w sumie nie jest jeden siedemnaście i nie dam ci nederytu. Jestem reprezentantem Borysowego rodu. <laughs> Diabolic Soul w ogóle.
Co? <laughs> Co?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Tak po prostu wystrzelił ni stąd, ni zowąd. Masz to, masz trzy totemy of Undying, masz tarczę. Nie wiem, co ci jeszcze może być potrzebne w życiu na ekstremie. Mogę Ender Chesta? Dobra, damy mu Ender Chesta, bo faktycznie ktoś na to patrzy i jakoś by nie ma szesnaście pereł. I tyle powinno wystarczyć. Zostawcie łapkę w górę, bawcie się fajnie i widzimy się już jutro. I pamiętajcie, w sobota premiera nowej piosenki Noob Doknes. Cześć!
Papa.